Szybki pit stop. Mamy takiego pacjenta. S-klasa Mercedes podczas mycia.
Nieoczekiwane znalezisko.
Tak, proszę odkrywać.
Odkrywka. O! No takie tam błoto pewnie weszło. No i tak to właśnie wygląda. O.
Jasna pała.
Ojej. No,
Sprawdzimy, czy uda nam się to zabezpieczyć na jakiś czas. Naprawa typu smart, tylko na sztukę.
na sztukę. Na szybko, na sztukę, żeby nie raziło w oczy.
Tak jak każdy Polak lubi.
O,
Szybko, tanio, dobrze.
tutaj chyba. O, ty, druga warstwa, zobacz.
Ja pierdzielę.
Zobacz, nawet czysty.
Nie, nikt chyba nie otłuścił tego, a chyba nie.
Chyba fabryczny silikon.
Tak?
<laughs>
Chyba nie. Dawaj.
No tutaj zobaczmy.
Musimy to naprawić, tylko uważaj, żeby tu nie poszedł ci.
Na szybko. Nie, tutaj to, o. O. Nie, tutaj chyba postukam troszeczkę. O!
Tam dużo śmiecia chyba jest, co?
Tak, tam musiało nalecieć jakiegoś brudu. O, samo odpada.
O jasna pała.
Tam pustka pod spodem. O, tu szpachla była, zobacz, żółte.
Tak, tu jest wszędzie szpachla, jak na moje oko.
Temu pewnie tak podważyło tą blachę. No, widać szpachla żółta. O, robić to?
No tak, rób, rób. To jest dobrze, że jest zdrowego progu kawałek tego, bo to jeszcze nie ma biedy, tak szczerze mówiąc. Myślałem, że będzie...
Nie wszystko stracone jeszcze.
No jest jeszcze szansa na odratowanie tego w późniejszym czasie, jak to zabezpieczymy. I się umówisz na termin.
Na razie, żeby przed warunkami
Tak, żeby dalej nie szło.
Na razie jeszcze nie ma soli tyle w tym momencie, o tej porze roku, to jeszcze do zimy przeżyje.
Czekaj, weź. No widać burchelek.
Tu coś właśnie jest, jeszcze jedna niespodzianka ukryta. Może spróbuję tutaj coś wykuć.
Możliwe, że woda nawet stąd wyleci.
Może tutaj jest dużo, jakby rozwarstwił się od tej strony próg, więc ta woda pewnie gdzieś tam jakoś wnika.
Tak, no.
Uuu, tu dużo szpachli jest.
Kites. Ja pierdolę.
O, jest grubo, grubo dane. To chyba coś był temacik jakiś tutaj pod spodem.
Był temacik grany.
O, zobaczcie.
Delikatnie staram się, żeby tu nie przebić się na wylot. No jest, coś skądś tutaj woda weszła. No jest, tutaj widać, że trochę rdzy jest w środku.
Dobra, usuwaj tą rdzę, będziemy tu zrobić reperaturkę na nity jakieś.
A tutaj zobacz, coś tutaj, jakiś próg jest, to może tu było dospawywane. Tak, to była blaszka dospawywana tutaj, w tym miejsce.
I dlatego tu koroduję, bo szpachli nawalili na spawy, nawet nic się nie pierdolili to.
A brudny, zobacz, taki czarny spaw.
No. Dobra, usuń tą szpachlę tu jeszcze, tą.
To pomiędzy?
No, usuwaj to.
Nie wiem, czy się uda.
To weź, wbij kant tego.
Tej szpachlówki?
Nie, o to wbij, a tu wal młotkiem.
No tak?
Nie. O tak.
No tak.
No.
Uczcie się. Uczcie się od mistrza fachu. O, całe chodzi.
Tak. Ale no nie spodziewałem się tego, że będzie zdrowe.
Nie, tutaj to w miarę zdrowo jest, zobacz.
Jest, no.
Ale tutaj zobacz, cała góra chodzi już.
Tak. Zastanawiam się, czy tu gdzieś nie było cięte.
Ale to strasznie. O, sypie się aż w środku z niego.
Dobra, weź to oklep, bo i tak będziemy musieli to wyczyścić lepiej.
Tutaj to? I to też?
Nie, to oklep ten cały kawałek. Musisz to oklepać całego o tego, co ze szpachli, bo będziemy szlifować, a przed chwilą mieliśmy samochód, nie chcemy brudu.
No dobra. O, tu jakby sztywniej. Tutaj strasznie ta krawędź. To co, niszczymy tą krawędź? Będziemy ją zrywać, czy co robimy?
No, znaczy tak, zniszcz.
O, zobacz. Coś tu się ukazało.
No.
O, taka sytuacja. Odchodzi kit. O. Rzeźba była dobra.
Była. Ja myślę to wyciąć.
Ale to już w ogóle się nie trzyma, bo jak uderzasz...
O, tu mamy.
O, poczekaj. Poczekaj.
No, weź tam pociągnij.
O.
Teraz ci dam drugi. Widzisz, bo to jest... Ktoś tu tutaj myślał, że zrobi dobrze. O.
A tu na sztukę było zrobione też.
No. To musimy zrobić to, nie?
Sami swoi.
O
O, w rękach się gnie.
musimy to zrobić. Tutaj ogólnie... Tu jeszcze myślę, że jest blacha taka twarda. Ja to i tak dzisiaj jest taki plan, musimy spróbować to zdjąć. Koniecznie tą listwę, bo pod nią jest rdza i nad nią jest rdza, więc na pewno pod tą listwą też jest rdza. Musimy sprawdzić, co tam dokładnie się dzieje. Czy jest bardzo źle, czy tak jeszcze w miarę. Jak bardzo źle, to musimy to też zrobić.
Piękne tu burchle są pod spodem.
I Musimy wyszlifować tutaj, zakryjemy sobie ten samochód tam, żeby go nie usyfić. Wyszlifujemy ten element. Tutaj sobie zakleimy, żeby nie wchodzić na wewnętrzną część tego progu. Wyszlifujemy to. No i ja proponuję zrobić łączenie na zimno na nity z taką zakładką.
Mhm.
Zaciągniemy to jakąś, no nie wiem, no szpachlą, no bo to jest tymczasowe. I po prostu ze spraya opierdolimy i tyle.
I
<laughs> Ale to i tak będzie lepiej, bo i tak masz w planie to naprawić w późniejszym czasie.
naprawa pit stop. Tak. Tak.
A teraz to ma się to trzymać, no.
Naprawa.
Nie, słuchaj, bo dostaniesz mandat za wystające elementy.
Paracetamol na ból głowy. No, trzeba to zrobić.
No.
Dobra.
I tak zrobimy i tutaj nagramy to i będzie z tego taki odcinek na luźno.
Dobra.
Stop, kamera, stop.
Zobaczymy, co będzie dalej.
Udało nam się to przed chwilą zdjąć w nieoczekiwanych sytuacjach. I mamy tutaj rdzę. Pokażę wam, żebyście widzieli wszyscy. Rdza jest solidna. Ale ogólnie jest lepiej niż myślałem, bo myślałem, że będzie tak samo jak w tym miejscu. Coś nie ostrzy. O, myślałem, że będzie tak samo jak w tym miejscu, a tu się okazuje, że jest jeszcze... Że tu po prostu nikt łap nie wsadzał, nikt tutaj niczego nie spawał, tylko nie wiem, może nie zabezpieczył czy coś. Może to po prostu zdrapiemy i zamarzemy takim antykorozyjnym, bardzo, bardzo takiej dobrej jakości preparatem i nie będziemy tutaj wnikać, bo tu przyjdzie i tak listwa, a i tak w przyszłym roku termin na robotę dopiero wolny i będziemy robić. Także oglądajcie sobie dalej, zobaczycie.
Co z tego będzie?
Może jakiś timelapsik, bo wrzucimy, bo tu nie ma kamery trzymać, a trzeba robić. Także zobaczymy, co się da i widzimy się za chwilę. Dobra, mamy wstępnie tutaj oklejony samochód, żeby nam na wietrze tutaj nic się nie pozabrudzało, czego nie chcemy. Teraz robimy timelapsa na szlifowanie, wycinanie tego, zobaczycie sobie to na kamerce.
Ale żre.
Spawy. Spawy i to kurwa z dziurami na odpierdol.
Ty, tam chyba...
Co?
Tam trzeba stuknąć, bo tam podważyło tą szpachlę.
Tu?
Tam po prawej stronie.
Tu stuknąć?
No, podważona jest.
No, trzeba.
Zobacz, zobacz tutaj podważona.
Trzeba stuknąć. Masz, stukaj z twojej strony, a ja będę trzymał.
Okay. O, tu tak jakby podważone. Zobacz.
No, zgniluch. Rób tam. Do rantu zrobimy zaprawkę. Mieliśmy zacząć powiedzieć wam, która jest godzina. Jest 14:05. My jedliśmy przed chwilą obiad. Robimy to 5 minut i wcześniej robiliśmy to około 10 minut. Więc
Szybka robota taka w sam raz na weekend.
zobaczymy, ile to potrwa.
Na przykład.
Sam raz przed śniadaniem, czy tam po obiedzie.
Taki pit stop.
Tu na razie zostaw, to trzeba chyba jeszcze do końca, co?
O, tu zobacz, zobacz, tutaj.
Tak, zaraz to wyczyścimy, no.
Tu? Nie wiem, czy tu już nie chcę brać.
To zaraz to poczyszczę, trzymaj.
Okay.
Chcemy to zrobić na jakieś pół roku, rok maksymalnie, bo będziemy później i tak to naprawiać, wymieniać.
Całe w nadkole tutaj.
Tak, będzie tutaj naprawa taka jak trzeba.
Profesjonalnie.
Teraz robimy, popatrzcie, tu jest tak zgnite, że jak ja biorę tu, to to się już łamie za spawem. W najsłabszym miejscu. Ja wyginam palcami ten rant, zobaczcie.
Plastelina.
To jest po prostu jak kartka, nie? Dlatego biorę teraz papier ścierny, to wyszlifujemy i będziemy już to ciąć za chwilę. Papier 60 jeszcze daje radę. Czekaj, uważaj.
Rdza.
Nie wiem, czy to wyda. Ale może być gorące.
Rdza.
Uważaj na palce.
Może, ale no widzieliście tego, nie widać na pierwszy rzut oka, co tu jest. Wyglądało jak zgnita blacha, a jest dziura.
No.
I bardzo często ludzie, mechanicy czy tam pseudolakiernicy, blacharze, mówią, że o panie, to szybka robota, nie?
Przeżarte na wylot.
Zaszpachluję i ma w dupie, a później wy się wkurwiacie, że zapłaciliście 1000 zł za naprawę, a rdza wychodzi, bo jest dziura, po prostu blacha jest zgnita.
Bo z wierzchu tylko poszlifowane. Od wewnątrz gnije do zewnątrz.
Tak, popatrzcie, zgnita blacha to jest. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Sami się tego nie spodziewaliśmy, myśleliśmy, że to jest zdrowe. Że jeszcze da radę, nie? To jest kurwa zgnite.
No. Ale numer.
No cóż, zrobimy co nam się uda. Zrobimy tutaj po prostu taką zaprawkę z blachy, no. O kurwa ty.
Tylko czy my to damy radę w tym pit stopie to szybko zrobić?
Odkurzyć to trzeba. Zrobimy zaraz.
Dawaj tego George'a, co naprawiliśmy.
Tak, zaraz odkurzymy. O kurwa, no. Trzeba to odkurzyć bez kitu.
Tutaj prawdopodobnie zbierał się brud. Liście jakieś, to co wszystko, te błoto całe, które gdzieś tam dostało się pod nadkole i ono sobie tutaj dojrzewało. Ole się sypie. <gasps> Dawaj.
Ja pierdolę, co tu się od Janie Pawla. A ile go tak.
No niestety, takie uroki Mercedesów.
To jest, wiecie, to się nazywa taka szybka robótka po myciu
Miało być prysnąć w rancik, a
samochodu. Miało być tutaj, zaraz wam wstawię jak, a wyszło jak zwykle, nie?
od wewnątrz troszeczkę, bo tam od wewnątrz są te.
Tu? Czy to? No wiem. Ale to pilnikiem zrobimy.
Dobra.
Dobra, zostawiamy, bo to musimy...
Musi z powrotem listwa zakryć.
Listwa. Listwa tu zakryje. Ale najważniejsze, że wiesz, co cię tutaj czeka i że tak zrobimy, że ta woda po prostu będzie sobie tam spływać, no.
No tak, niech spływa. No dobra.
Nie będzie nic wystawać. Dobra. Teraz robimy prosty trik, żeby zaznaczyć sobie, co chcemy. Będziemy teraz sobie zaznaczać, gdzie ma być linia na blaszce, którą sobie zaznaczymy i jak bardzo chcemy sobie reperaturkę zrobić, nie? To wam pokażę. Nie jestem autorem tego. Widziałem to gdzieś w internecie.
Prosty trik,
Bardzo prosty trik.
którego nie przekażą wam najstarsi fachowcy.
Tak jest. Nikt wam tego nie powie, jak ktoś umie. Bo przecież się boi, że zaraz wygryziecie go z interesu.
Zabierzesz mu robotę.
Zaznaczamy sobie rancik. O. Tu jest rancik nasz. O. O, sobie tu idzie. I tu już
Listwa.
jest listwa nasza. Zaznaczymy sobie nie po to, żeby tu ciąć, tylko po to, żeby wiedzieć, gdzie ona jest. I po rancie też sobie zaznaczamy zewnętrznym.
Ale ten rant chyba nie będzie nam potrzebny po całości, tylko tam od dołu.
Tak, ale lepiej jakby sobie będziemy wiedzieć, jaki kształt blachy sobie zrobić i później sobie tam dotniemy, nie?
By przypasować.
O, tutaj mamy ten dolny rancik. Są dwa ranty, górny i dolny. To mamy jeden, o tak mniej więcej, wiadomo, no jakby nie musimy to od linijki robić dla własnej informacji. Tak, i tu jest ten rancik. Dobra. I teraz tu jeszcze sobie zaznaczamy rancik i sobie go tu zaznaczamy, że on tam idzie, nie?
No i część zewnętrzna.
I część zewnętrzna rantu po prostu. Dobra, i jak mamy już tu przyklejone, to musimy pamiętać o ważnej rzeczy, że ściągamy taśmę od tej strony, od której zaczynaliśmy kleić, bo wtedy jest warstwa na warstwie i nie oderwiemy jednej, tylko oderwiemy całość. I teraz odklejamy sobie powoli, żeby nie porwać taśmy. O, na spokojnie.
Czyli dobrze, żeby się taśma zakładała jedna na drugą.
Tak.
Dość dobrze.
Tak, bardzo to jest ważne, bo później ściągamy sobie nasz rysunek techniczny. O.
O, tutaj. Tak wyglądało przed rozpoczęciem pracy.
I mamy, i to jest reperaturka nasza. I teraz idziemy na blachę. Dobra, mamy to ściągnięte. Naklejamy to sobie teraz na blachę, tak, żeby nam było, no, żeby się ta taśma nie zawijała. Zaklejamy ją tak, jak ją odkleiliśmy, nie? Bo ona ma też swój kształt taki jajowaty, taki banan jest. To znaczy, że reperaturka też jest zaokrąglona.
Będziemy musieli to wygiąć później.
Tak. O, i teraz sobie możemy...
Więc górę tutaj trochę dłużej zostaw.
To ja sobie tu zaznaczę. To jest dół, to tutaj nam potrzeba więcej trochę.
Tak.
To se zrobimy o tak.
Żeby zakładka była pod próg.
Tak, to se zrobimy.
Pozakładamy pod próg, tak.
Zaraz to wytniemy zresztą.
Tak.
Nacięliśmy sobie tutaj rant po to, żeby szybko go zagiąć. Wtedy przez to, że mamy linię naciętą, jest trochę mniej materiału i łatwiej będzie nam go zagiąć tak jak my chcemy, a nie tak jak blacha chce.
Dobra, jest. Nagrywam. Taki wstępny rancik.
2 hours later.
Co? Nagrywasz?
No dobra.
Mamy już zrobioną reperaturkę. 5 minut nam to zajęło. O, tu jest linia wsadzenia w błotnik. Tu se ponitujemy zaraz. Wyczyszczone, tak żeby było dobrze. Warstwa kleju wzmocni warstwę cynku.
Zabezpieczenie antykorozyjne.
Tak jest. Lepiej dać jak nie dać. I wsadzamy to teraz do samochodu.
Bez spawania.
Bez spawania. Na nity i szpachla.
Pro tip. Pro tip.
Nity i szpachla.
Nie będzie, ma nie gnić. Czy z drugiej strony zabezpieczamy?
Mamy.
Nie, bo...
Patrzcie, już wyschło. Wziąłem rękawem i suche już. Można zakładać. Z drugiej strony popsikamy, jak zanitujemy. Zakładamy sobie. O. Tak? To ma być?
Tak.
To taka dziurka?
Tak.
<laughs> Ja pierdolę. Dobra. I teraz sobie nawiercimy i będziemy ściągać to nitami i jakby będziemy na tyle robić w odstępach, żeby ten nit, który będzie kolejny, będzie ściągał tą blachę i prostował ją. Tak?
Tak zrobimy.
Dobra.
Dobra. Co robimy?
Co robimy?
Jeszcze to się schowa pod nity, więc
Musimy jeszcze tutaj prysnąć. Tak, to się schowa pod nity, więc musimy to zrobić.
nie będzie dostępne.
Kurwa już.
Resztką sił.
To było na to zaplanowane. O cię, panie.
Byłeś graficiarzem?
No jasne. W poprzednim życiu. Elegancko, kurde. Dobra, panowie i panie, mamy tutaj szpachlę. I ją kładziemy sobie. O. Tego kurde nie będzie widać nic. Pełen profesjonalizm, powiem wam tyle. Jest lepiej niż było. Powiem wam to. Tylko tyle wam powiem, lepiej niż było. Szpachli lepiej dać więcej, bo ma swój skurcz. I lepiej jest dać więcej, bo i tak ją wciągnie, nie? A przy takiej robocie to już w ogóle. To już w ogóle będzie wciągnięta. To jest szpachluwa z włóknem szklanym. Po rancie nie dajemy szpachli, bo rant jest prosty. Dajemy tylko tutaj.
Zobaczcie, teraz mamy zaszpachlowane. Tu są nity pod tym, nic nie będzie widać. Wyszlifuje się, zapodkładuje się, pryśnie się czarny, później z pędzla bezbarwny zrobimy i będzie git. Jak widzicie, to jest lampa podczerwieni. Przyspieszamy tutaj, bo to jest naprawa smart. Tutaj to, co na górze, to klient chciał, to nie ja. Także zaraz będziemy to szlifować i malować. To szlifujemy kit i będzie git.
Minęło już 15 minut od rozpoczęcia naprawy.
Tak jest.
<laughs>
Dobra.
Dobra, jedziemy.
Jedziemy z tematem. Najpierw taka wypyłeczka. Ale moment.
Ole, fu.
Palnik trzeba, bo zaciek poleci. A my zacieku nie chcemy.
Będziemy suszyć.
Człowieku.
Jeszcze góra.
Tu jeszcze, no. Opalarkę można. Uj, lepiej nie będzie. Opalarkę. No. Deszcz padał. Nie wiem, czy wiecie, my pod parasolem jesteśmy. Którego nie widać. Dobra, tutaj mamy już polakierowane. Chujowe, bezbarwny, no ale taki będzie, innego nie mam. I rok pojeździ.
Szybka robótka.
Do wizyty to jest taki antybiotyk, jak u dentysty.
Nie, to ibuprofen, to jest leczenie objawowe.
Nie, jak dentysta ci robi ten, otwiera ci ząb i mówi, no muszę dać antybiotyk, przyjdzie pan za 2 tygodnie, nie?
O, to właśnie ta sytuacja.
To jest to, tylko tu rok.
Nie zasłaniasz mi tego?
Tylko tu rok. Nie, nie zasłaniam. To jest taka sytuacja właśnie. Antybiotyk na rok, przejeździ, jeździć, obserwować i będzie ładnie.
No, a wszystko się zaczęło od kawałka, który wypadł podczas mycia.
Tak.
Nie mam go tu gdzieś, już go wyrzuciłem.
Tak, samochód był umyty, patrzy tutaj właściciel S-klasy premium. Ty, a co to tak podstaje?
I zostało w ręce.
<laughs> Pękło.
Ty, a może to na kropelkę. I już. I film się zaczyna od początku.
Nie, to już zaczął się film. To właśnie początek filmu wtedy.
Tak, to był początek filmu. Także zostawiamy to tak jak jest. Ściągamy te barachło.
Zakładamy i koniec.
Listwa na klej i...
Efekt końcowy na końcu filmu.
No i popatrzcie, żeby tylko bezbarwny był trochę lepszy. O takiej z puszki, słabej jakości ten bezbarwny, tak szczerze powiem. To by było bardzo ładnie. Bardzo ładnie by to wyglądało, bo by się błyszczyło i by się nie odznaczało. A tu jest na kleju, więc dlatego tak to wygląda. Kurwa, kozak. Jeszcze żeby to wytrzymało rok, to damy tutaj wosk.